Zajmujemy się maszynami budowlanymi dwóch najmocniejszych brandów, Case Construction i Merlo ładowarki teleskopowe.
Mhm. Y, Dla jakiego rodzaju przemysłu oferujecie swoje rozwiązania?
Przemysł wydobywczy, czyli kopalnie, najbardziej związane z brandem dzisiejszego sympozjum, również jako maszyny logistyczne wspierające procesy naprawcze, czy taśmociągów, czy kruszarek, jak również maszyny pracujące na przednówku, jak powiedzą gospodarze naszego sympozjum, na ścianie lub przy wydobyciu, czyli ciężkie koparki, ciężkie ładowarki.
Dlaczego właśnie Państwa firmę warto wybrać?
Będę troszeczkę szowinistą i powiem, że jesteśmy polską firmą dla polskich klientów. Myślę, że przez te trzydzieści lat pokazaliśmy, że ma dla nas znaczenie równie wysoka relacja z klientem, znajomość branży, jak i ta bliskość. Jesteśmy po prostu blisko naszego klienta. Dzielimy z nim sukcesy i uczymy się z nim, ponieważ nasi klienci w miarę wchodzenia w gospodarkę rynkową uczyli się tej gospodarki, poznawali nowe technologie. My tego uczyliśmy się razem z nimi.
Zatem czego życzyć na kolejne trzydzieści i więcej lat?
Myślę, że nowych klientów, nowych wyzwań, ponieważ każde nowe zagadnienie uczy nas czegoś nowego. Szukamy nowych rozwiązań w oparciu o to, czym dysponujemy, o technologie, które znamy, bądź szykujemy dla naszych klientów nowe rozwiązania na miarę ich potrzeb.
Także tego życzę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.